No dobra, żeby lekko skrócić, że tak powiem, czas, to postanowiłem przeteleportować się do Bakaresh i szybko udam się do posągu Beliara, chramu.
Beliar chyba mnie
Na posąg Beliara jestem jeszcze... Jestem niegodny, bo nie idę po jego stronie. Yy, dobra, gdzie to było? Tam? Tak, to było tutaj. Dobra, to tak. Daj mi magiczną moc. pięć punktów, to jeszcze dam sobie życie. Okej. Dobra, trochę many nie zaszkodzi i życia również. Więc mogę już lecieć na ten. Na głównego kapłana ożywieńców. Hmm, zacząć od tyłka strony czy od przedniej? Hmm. To jest pytanie. Od tyłu jeśli zacznę, no to mogę mieć raczej tak średnio. Dobra, zacznę jednak od przodu. Będzie bezpieczniej. Zaraz tam dopłynąć. O, rany Julek. Podobno jak otworzę jeszcze ze trzy ciężkie skrzynie, będę miał lodowy miecz. W sumie, wte, w, w sumie wtedy mógłbym zrezygnować, bo podobno zamraża przy trafieniu, więc wtedy mógłbym ogólnie zrezygnować z tarczy i nauczyć się dual wieldingu. Co raczej nie było. I nosić ten miecz, co teraz mam. No chyba, żebym znalazł coś o wiele lepszego. No to wtedy mógłbym zrobić takie coś, że ten lepszy miecz i lodowy.
Hmm. Dobra, gdzie oni są? Pamiętam, że tutaj akurat było kijowo, bo jest strasznie duże zaleśnienie. Czy tam zalesienie? No i jeden ciul, wiadomo o co chodzi. Pełno roślinności. Dobra. U, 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 u. Tak. Chociaż w sumie chyba tędy mogę pójść. Tak. Muszę uważać, żeby nie wyjść wprost na kapłana ożywieńców, bo to się źle dla mnie skończy. Bardzo źle. Ale jeśli uda mi się... Dobra. Uhu. Dobra, widzę, że tam się zbliżam. Szkielet. Gdzie jest ten kapłan? O, o, o! Przez chwilę miałem go na widoku. Dobra. To teraz mogę już wbić się bez większego problemu. No okej. Dobra, czyli tutaj już nie powinienem mieć z niczym problemów, skoro kapłan sobie zdechł, tak kulturnie mówiąc. Okej. Dobra, pozbieram te itemy. Ciężka skrzynia. To ten miecz zakonu powinien być. Tak jest. No okej, czyli, czyli jeszcze kilka skrzynek i będzie super. Tylko prawdę powiedziawszy, nie mam bladego pojęcia, gdzie mogę znaleźć jeszcze te ciężkie skrzynie. Więc może być mały problem. No dobra, ale zasadniczo mam tutaj jeszcze jakieś questy, takie lekcja gościnności. Wsparcie. To bym mógł oddać. To mógłbym zasadniczo oddać. Tutaj. Basir. Bankiet dla sępów.
Hmm, w sumie tutaj też mógłbym się udać. Jau. Jau. Assaru. Polowanie na nagrody. Hmm. Dobra, to udam się do Ben... Sali, tak? Dobra, do Ben Sali. Yy, Bakaresz, Ben Sala. Poszukam tego Suguta. Dolok.
Zło zostało pokonane.
Okazałaś odwagę, Mora. Proszę, przyjmij.
Aha, spoko. Mikstura siły życiowej? Uuu. Niby tylko cztery, ale zawsze coś. No dobra, tylko kto mi powie, gdzie on teraz był? Hmm, Sugut, Sugut, Sugut. A, dobra, poszukam go. Ech, niedaleko Hurita był. Hmm, tylko gdzie był teraz Hurit? Dobra, polecę sobie skrótem. Czyli cały czas prosto, w skrócie. Dobra, miksturka wytrzymałości. Dobra, coś mi się wydaje, że to było gdzieś w tamtą stronę. Hmm. Dobra, widzę, że musi mi się zregenerować e, energia, znaczy się wytrzymałość. Chociaż w sumie energia a wytrzymałość to prawie to to samo. Naciskaj na słowo prawie. Dobra, trochę odbiję w lewo. Dobra, to sobie polecę. Mhm. Hmm. Dobra, jeśli się nie mylę, to niedługo powinienem dolecieć do Suguta. Zaraz, tam są ruiny. Czyli teoretycznie chyba idę w dobrym kierunku. Naciskaj na słowo teoretycznie.
Dobra, standardowo już e, wytrzymałości nie mam. Po cholerę oni dali tutaj jakąś wytrzymałość. Dobra, jestem tutaj, czyli... Teraz zasadniczo jeszcze muszę chyba biec prosto. I niedługo powinienem gdzieś odbić. Teraz jeśli tutaj będzie Hurit. Dobra, tutaj widzę, że jest Hurit, czyli... O, tam jest Sungut. Czyli dobrze poleciałem. <laughs> Sungut. Mam dla ciebie dwie wiadomości, dobrą i złą. W sumie obie złe. Musisz zginąć. Mam nadzieję, że jesteś z tego tytułu zadowolony. Bo ja owszem. Dobra, wezmę sobie błyskawicę pod piąteczkę. Sungut.
Ukradłeś sztabki rudy.
I co z tego?
Powiedz mi, co zro...
Sprzedałem je, a teraz...
Kto jest twój...
Ha! Zna każdą kryjówkę na pustyni i...
Mora Sul.
To ci nic nie da. Jeśli chcesz, możesz to sobie... I nie myśl sobie, że powiem...
Czego chcesz?
Ach tak. Nie powiesz mi.
Możesz przestać?
Wow. No jeszcze jeden. Okej. Pozbieram tą wszy, wszy, wszystko, co się da.
Ni, ni, nic tu nie... Nie ma tu nic ciekawego. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Następnym razem poślę cię do piachu.
Nic tu nie ma.
Na Beliara, moja głowa.
Dobra, udało mi się. No ale nie wiem, co to prawda powiedziawszy dało.
Na Beliara, moja głowa.
To samo masz tę, tą głowę. Frajerzyno. Hmm.
Na pewno są jakieś sprawy, którymi musisz się zająć.
Dobra, zobaczymy. Dobra, zaraz wracam. A nie, w tym odcinku to by było na tyle.